Uśmiechnij się do Pomysł z naszej inicjatywy, czyli z Koła Gospodyń Wiejskich. Założyliśmy w, te, w tamtym roku Koło Gospodyń Wiejskich i postanowiliśmy coś zrobić dla mieszkańców i kultywować taką tradycję, a taką tradycją jest właśnie Tłusty Czwartek. I postanowiliśmy, że zaprosimy wszystkich mieszkańców na wspólne pieczenie oraz kosztowanie słodkości właśnie dzisiaj. I właśnie to robimy, gdzie pyszne pączki powstały przez ręce dzieci, przez ręce dorosłych, a teraz za chwilę pójdziemy je smakować.
I jeszcze podpisz ukryty talent. No, obojętnie gdzie, no.
Żeby ci się nie spaliło. Żeby ci się nie...
Na jutkowskiego pączka to przede wszystkim dużo, dużo chęci do zrobienia tego pączka, najważniejsze. No ale przede wszystkim, no pączek musi posiadać, musi posiadać mleko, musi posiadać margarynę, jajka, mąkę, no drożdże, przede wszystkim dobrze, być dobrze wyrobione, czyli z sercem, najważniejsze. No i przede wszystkim dobrze upieczone, najlepsze są na smalcu, my akurat pieczemy na oleju, ale są może zdrowsze, no i przede wszystkim zje, zjedzone w super towarzystwie.
Ta pani to żartowała.
Dobra, zobaczymy, ile jest nie? Taki pączek zazwyczaj ma tyle samo kalorii, co pieczony w piekarni, choć podejrzewam, że takiego pączka nie kupi się w piekarni, bo to jest swojski pączek.
Te małe są jeszcze te.
Te małe pączki są na piekarni. Tak, to trzeba jest.
Piekło się w każdym domu, się piekło, a potem jeszcze były, tu są takie panie, co ostatki wyprawiały, jeździły na wozach, do każdego domu wjechały i w każdym domu te pączki dostały. A potem się przyszło na salę i na tej sali był ubaw, wielki ubaw. Zawsze był, no, no. A pączków było rozmaitych gatunków.